Cześć, witajcie. Ja mam na imię Rati, Anna Początek. Z wykształcenia jestem kulturoznawcą, tancerką i lingwistą. Jestem też adwokatką dobrostanu i terapeutą wykonującym zabieg Aromatouch. Pragnę dzisiaj opowiedzieć Wam o olejku eterycznym z cytryny, czyli lemon. Może nie będzie to dla Was jakaś zaskakująca informacja czy przełomowe odkrycie, ale olejek cytrynowy świetnie oczyszcza, odtruwa, dezynfekuje. Jest to wyśmienity sposób na oczyszczenie organizmu, jeśli przyjmowany wewnętrznie, skóry, jeśli stosujemy miejscowo, oraz przestrzeni, na przykład w Waszym domu, po to, aby pozbyć się szkodliwej chemii i zastąpić ją naturalnymi rozwiązaniami, które ma dla nas natura. Olejek z cytryny możecie stosować od stóp do głów. Możecie z jego użyciem dbać o higienę, zdrowie Waszych paznokci u stóp. Możecie też dbać o zdrowie skóry na głowie, boostować porost włosów czy zapobiegać ich wypadaniu. Dzięki tej kompozycji składników chemicznych, które występują w cytrynie, czyli monoterpeny takie jak limonen czy beta-pinen, ten olejek ma niesamowite oddziaływanie podnoszące Wasz nastrój, stymulujące pozytywne emocje, dodające energii i chęci do działania. No ale jak to się dzieje? Jak ja to rozumiem? Zapewne znacie to stwierdzenie, że jelita są naszym drugim mózgiem. Jest to naprawdę niesamowicie zazębiona, sprzężona machineria. Kiedy mówimy o tym, że olejek cytrynowy ma pozytywne oddziaływanie na zdolności skupienia, koncentracji, to jest to niejako w takim przyczynowo-skutkowym ciągu. Mianowicie, jeśli w Waszym organizmie, a zwłaszcza w przewodzie pokarmowym, zalega zupa toksycznych odpadków, jakichś niepożądanych bakterii, wirusów, to odbija się to też na Waszym samopoczuciu i zdrowiu psychicznym. Dlatego tak ważne jest, żeby pomagać naszemu organizmowi w detoksie, wspierać ten proces, ale też ograniczać napływ szkodliwych substancji ze środowiska. Czyli na przykład właśnie zastępować chemię naturą. Lemon wspaniale się tutaj wpisuje. Dzięki swojej ultra małej, drobnej budowie molekularnej ma zdolność przenikania do najbardziej niedostępnych zakamarków, na przykład w kosmkach jelitowych, Boostując, wspierając w ten sposób absorpcję, zdolności absorpcji substancji odżywczych z pokarmu, takich jak witaminy i mikroelementy. A przekładając to na oddziaływanie emocjonalne, uwalnia nas w ten sposób od stanów lękowych, apatii czy depresji. Eksperymenty przeprowadzone w 2006 roku na myszach, a później też powtórzone na ludziach, dowodzą jego zbawiennego wpływu na obniżenie poziomu stresu oraz na podniesienie poziomu produkcji serotoniny i dopaminy. Wiecie przecież, że serotonina właśnie produkowana jest w przewodzie pokarmowym. I o dziwo działanie antystresowe lemon jest bardziej efektywne nawet niż w przypadku lawendy. Chociaż to lawenda właśnie znana jest i powszechnie stosowana. Podobnie właśnie w przypadku podnoszenia nastroju to lemon wiedzie prym. Koi ona też stany lękowe czy niepokój, nawet wśród pacjentów, którzy przechodzili jakieś zabiegi chirurgiczne. Badania wskazują też, że działa ona analgetycznie, czyli przeciwbólowo. Stymuluje ona układ opiotyczny w ciele. Ponadto olejek eteryczny z lemon stosowany jest powszechnie w różnego rodzaju korporacjach, firmach w Japonii, bo znany jest jego wpływ właśnie podnoszenie wydajności i skupienia wśród pracowników, co ogranicza popełnianie przez nich błędów nawet o 50%. Kolejnym niesamowitym aspektem wsparcia tego olejku jest jego moc dezynfekcji i gojenia ran. Badania wskazują na to, że jest to jeden z najsilniejszych olejków do tego typu zadań, do zadań specjalnych. Tym bardziej, że działa on bardzo silnie antyoksydacyjnie, co z kolei zazębia się z jego jeszcze innym oddziaływaniem, a mianowicie mocą ochrony mózgu przed zaburzeniami neurodegradacyjnymi, których wynikiem może być na przykład choroba Parkinsona czy Alzheimera. Tonujące i rozjaśniające oddziaływanie na skórę znane jest powszechnie, ale nie każdy słyszał o jeszcze innym aspekcie jego pielęgnacji skóry. Wpływa on bowiem na elastyczność naskórka, nie tylko poprzez to, że ma oddziaływanie ściągające, ale jest on inhibitorem do produkcji enzymu elastazy, która prowadzi do rozpadu włókien kolagenowych. Więc w ten sposób hamuje ten proces właśnie degradacji wiązań kolagenowo-elastynowych i przedłuża sprężystość i młodość Waszego naskórka. Z pewnością więc sprawdzi się idealnie w rutynie pielęgnacyjnej dla skóry dojrzałej, ale też oczywiście dla skóry młodzieńczej, jako że wspaniale dezynfekuje i goi. Moce przeciwzapalne mają też zastosowanie dla prewencji artretyzmu, a te oczyszczające, przeciwbakteryjne Czy odblokowujące, to pomoc na przykład w astmie, w konstypacji czy nadciśnieniu. Jako że destylacja tego olejku to nie tym razem para, gorąca para wodna, tylko zimne wyciskanie, niektórzy twierdzą, że są w nim śladowe ilości niektórych witamin czy mikroelementów. Olejki eteryczne to najcudniejsze roślinne eliksiry, jakie znam. Kocham o nich edukować i dzielić się nimi. Jeśli szukasz wsparcia, szukasz zdrowego stylu życia, wsparcia duchowości, wsparcia zdrowych emocji czy przestrzeni dla ekologicznego domu, to zapraszam Cię, przyjmij mnie w pakiecie do tych cudnych, aromatycznych medykamentów. Prowadzę też aromatyczny biznes, do którego pragnę serdecznie Ciebie zaprosić, jeśli masz potrzebę spełnienia, stabilizacji finansowej i rozwoju.